Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj jest 17 października 2024 roku. Jesteśmy na grzybkach, w borach. Teraz robimy sobie małe śniadanie. Efekty takie jak widać. Żony wiaderko. Ja uzbierałem na razie tyle. I robimy sobie teraz przerwę. Żona tam szykuje śniadanie. I będziemy sobie śniadanko jeść w plenerze. Pogoda jest super. Chociaż tak na grzyby to nie za bardzo, bo ja wolę, jak jest pochmurno. Co więcej, grzybów jest mało.
No.
Trzeba się nachodzić. To już chyba są ostatnie grzyby. <clears throat> Jednego grzyba żona znalazła. To był zmarznięty na kość.
No, podgrzybek.
Tak, podgrzybek.
W trawie, co prawda, ale tam bliżej wody, nie?
Tak. Teraz zjemy, chwilę posiedzimy, zapalimy sobie i takie śniadanko sobie robimy: jajeczka, pomidorek,
I wio. Tak.
kawka gorąca z termosa.
Tak jest.
Tak jak w górach.
Obowiązkowo. Tak. Obowiązkowo. Zaraz jeszcze sól.
Jesteśmy sami, bo jest wcześnie. Przyjechaliśmy, to było ciemno.
No.
Chwilę poczekaliśmy po papierosku i
No, musieliśmy czekać, aż się widno zrobi.
tak. A jechałem zapobiegawczo prędzej, bo są 4 miejsca, gdzie są roboty drogowe.
No, światła są
Tak, są światła i są semafory. I to ostatnio przyjechaliśmy, to była 9:00.
wcześniej.
To tak trochę nie za bardzo. A jeszcze jednym razem byliśmy o 10:00, to jest tragedia już chodzić.
No, a już aż przyjechać tam, to już całkiem.
Tak. Dobra, jak będzie coś więcej, to ewentualnie dokręcę. Zobaczcie, kochani, jaka piękna aura.
No, coś Byłoby słabiutko, gdybyśmy chwilę wzrośli.
No. Także jakby nie mówić, każda pora roku ma swój urok.
No tak.
Jesień odbarwia liście, robi się pięknie, kolorowo na dworze. W lato jest ciepło, kwiaty, wiosna, zielenieje wszystko. Dla samego pochodzenia warto sobie przyjechać do lasu. O. Sobie amanitek rośnie.
Podziwiać zmiany przyrody, nie?
Tak. Tak.
Na wiosnę wszystko się rodzi i mamy.
Niedługo może być tak, że w telewizji tylko będziemy mogli oglądać pory roku.
No.
Może nie wszyscy, ale większość. Tam jaki duży amanita rośnie.
Hehe.
Nie wiem, czy dam go radę ściągnąć.
He.
Tu nie będzie go widać.
No, fajnie wygląda, nie?
Nie, nie dam rady go ściągnąć. Grzybów za dużo nie mamy, bo tyle we wiaderku, ale trafiło mi się gniazdko, że znalazłem trzy prawdziwki w jednym miejscu.
No, tym razem nie, ale już jest jednak.
Wszystkie trzy zdrowe. Także niezmiernie się ucieszyłem. Mamy już czubaty kosz nazbierany. W samochodzie żeśmy to zostawili, opróżniliśmy te wiaderka i zjedliśmy śniadanko i po śniadanku sobie dalej spacerujemy. Powiem Wam szczerze, że bardziej jest to spacer niż zbieranie grzybów. Bo ostatnio to... Ja dzisiaj w zasadzie to przyjechałem po to, bo mnie interesowało, czy gąski już wychodzą.
Ale tu nie widać.
Ale jak na razie byłem w kilku miejscach zobaczyć, gdzie mogłyby być gąski, no i niestety nie.
No.
Nie ma, nie ma.
Kiedyś pamiętam to z rodzicami jeździliśmy na gąski siwej zielonki do Gralewa koło Działdowa. Ale tam był specyficzny las. No ale tutaj też jest taki piasulek, kurczę. Mało tej igły, co prawda tu leży, no ale mogłyby być.
No to też są miejsca, że podłoże jest odpowiednie. Nie?
Tak, ale ja tu gąski jeszcze nigdy nie znalazłem.
No właśnie.
Może w innych miejscach rosną gąski. Tutaj gdzieś, na Kaszubach. No ale nie znamy tego miejsca, także przyjeżdżamy sobie praktycznie w jedno miejsce. Czy nazbieramy grzybów, czy nie. To tam bez różnicy.
To nazbieramy, to nazbieramy.
Zawsze mamy kolację i jeszcze trochę do suszenia.
Za każdym razem mrożę.
Tak.
Mam w lodówce, mam.
O.
Kiedy będę miała ochotę, jak będzie zimno, wyciągam.
Tutaj jaki ładny amanitek.
No.
Czerwony łepuszek.
Tak.
My to nazywamy muchomory justynkowe osaki.
Tak. <laughs> No.
Zawsze idziemy, się śmiejemy. Tam w tych brzuskach, co byliśmy, nie?
No.
To tam było dużo pięknych było.
No dużo, dużo, dużo.
No, tu też amanitek rośnie.
No.
Jest tych amanitów sporo.
No teraz już są.
A niektórzy mówią, że nie ma amanitów. Są amanity od groma.
Jak nie ma. Zobacz, to kawałek przecież
Tak.
środkowym paskiem drogi. Cały czas. To tu kozaki rosły, to teraz amanity rosną.
Tak.
Jaki ładny o kolorek fajny.
O.
Ten bardziej pomarańczowy, a ten taki w czerwień. Ładne kolorki mają. <laughs> Ekstra.
Temu zdjęcie zrobię.
Ekstra. No, tu wcześniej to kozaki były stale.
No.
No, na samym środku.
Ale mamy fajny spacerek. Kurczę.
Fajnie, teraz już jest fajnie.
Wyjechaliśmy nocą praktycznie,
No, dokładnie.
bo wyjechaliśmy przed piątą z domu.
No.
No.
Droga piesek.
Także amanitów jest od groma.
A, to
Nie zbieramy amanitów, bo nie nauczyli nas rodzice, żeby zbierać amanity. A z drugiej strony to jak mam coś źle zrobić i się przytruć, to... A też nie wiadomo, na dłuższą metę używanie amanitów, to ten jest piękny. Też właśnie nie wiadomo na dłuższą metę używanie amanitów, co może powodować. Akurat tego ryzyka się boję. O, tutaj jest też ładny. Wejdę do większego lasu. Może we większym lesie czuć będzie. O, tu rośnie kania, czubajka. Widzicie? Ale mamy dwie kanie, to wystarczą nam. Nie zbieramy na hektary, kurcze, grzybów. Tylko tak, żeby trochę mieć zapasu i trochę pojeść. No tak to w sumie to przyjeżdżamy na spacery sobie. Porelaksować się. W sumie dużo grzybów nie ma. To już jest końcówka. Dużo grzybów jest już podeszłych pleśnią. Jest wilgotno i zimno. Także to nie są warunki dla przyrostu grzyba. No i co, na razie nie będę się produkował.
Wyłączam kamerę i może na koniec mam coś tutaj, ale nie wiem, co to jest. Nie. Jakiś taki... Nie, to jest sitak. Sitaków nie zbieramy. Ostatnio sitaków było do bólu. O, tu mam podgrzybka. Wreszcie coś od wielkiego dzwona. Taki fajny. Zobaczcie. Podgrzybeczek zdrowy. No, w dużym lesie zawsze teraz jest możliwość coś znaleźć, bo w małym to nie. No, tu jest następny podgrzybek.
No to mogą sobie zawiść nad tym ściemniło.
O, taki. Także parę grzybków jeszcze myślę dozbieramy.
A, tu parę, tam parę i zawsze coś można nazbierać.
Tak. Ale powiem wam, szału nie ma, dupy nie urywa z grzybami.
Już się robi za zimno.
Tak jak ktoś przyjeżdża tylko do lasu po to, żeby nazbierać grzybów, to będzie zirytowany.
To nie.
Dobra, żona tu ma jakieś...
Też myślałam, że podgrzybek.
No, są podobne takie teraz.
No, te <laughs> blaszki.
No, te blaszki brązowe.
No.
No i dobra, słońce wyszło. Tu patrzeć na kamerę i szukać grzybów to
Tak, nie da się.
nie da się. Także ewentualnie jak znajdę coś większego, to dokręcę, a jak nie, to podsumowanie tylko. Norka. Takie mnie się trafił teraz, tak jak mówiłem, że o, i zdrowy. Piękny. Zobacz.
Ale ładnie.
Zdrowiuteńki.
Super.
Idę jeszcze coś drugiego zobaczyć, bo tam coś rośnie drugiego, ale nie wiem, co to jest. Może to rośnie drugi? Nie. Sitak.
No, tu dwa osaczki rosną sobie. Także od ostatniego momentu troszkę grzybków nazbierałem i tak to wygląda. Także jak jeszcze coś będzie, to jeszcze nie omieszkam dograć.
Ja też teraz, o.
O,
Widzisz?
pokaż bliżej go.
No, troszkę jakieś zwierzątko ugryzło, ale widzę, że w środku jest, patrz, widzisz?
Aha.
Zdrowy. I tutaj noga też zdrowa. Obczyszczę ładnie i się wysuszy.
No.
No.
No i tak. No trochę dozbieraliśmy, ale to jeszcze nie koniec.
Po trochu, po trochu.
Trzeba się przebrać.
Tak.
Podsumowanie dzisiejszych zbiorów. Jedno wiaderko. Nawet rydza udało mi się znaleźć, żeby nie było.
Tak.
Rydzyk.
Rydzyk. Ale nie ojciec.
No i tu i czubaty kosz.
<laughs>
Także było super, ale to już był ostatni raz, także więcej już na grzyby nie będziemy się wybierać, bo to już jest końcówka.
No, nie ma już ten. Zimno.
Chyba że będą ciepłe noce. Dzisiaj w nocy było 4 stopnie.
To jest za mało dla grzybów.
Tak, to jest za mało na grzyby. I to by było na tyle. Hejka.